Czasami używamy takich zwrotów, które stają się później zwykłymi sloganami. Na przykład, twoja wiara powinna wzrastać. No dobrze, ale co to znaczy, że moja wiara powinna wzrastać? Pokażę to na swoim przykładzie. Był taki czas, do którego często się odwołuję, ponieważ wierzę, że w życiu każdego człowieka są takie kluczowe momenty, na których później bazujemy, takie kamienie milowe, które później wspominamy, ponieważ one nas kształtują. Był taki moment, kiedy naprawdę byliśmy w trudnej sytuacji finansowej i pamiętam szczególnie jedną rozmowę z Bożeną, kiedy siedzieliśmy w kuchni, rozmawialiśmy i Bożena mówi, jak nasza sytuacja może się zmienić? I ja próbowałem ją jakoś pocieszać, ale sam w sercu naprawdę nie miałem żadnego przekonania. Gdzieś tam cień nadziei się tklił, tlił, że coś się zmieni, ale tak naprawdę to nie miałem żadnego wewnętrznego przekonania, że tak będzie. Bóg nas tego przeprowadził, uczynił wiele takich cudów finansowych, przyspieszył też pewne rzeczy, które mogły trwać latami, Bóg je przyspieszył. I od tamtej pory wiem, że w jakiejś mierze moja wiara w tej dziedzinie została zbudowana, że teraz, kiedy przychodzą jakieś trudności albo <laughs> bardzo często tak się wydarza, że mam klientów na zakładkę. Co mam na myśli? Mam na myśli to, że prowadzę jakiś proces w jakiejś firmie, ten proces się kończy, często mi się zdarza coś w stylu, jest, wyjeżdżam już na ostatnie szkolenie, tak, wracam z tego szkolenia i na drugi dzień albo w ciągu paru dni dostaję znowu zapytanie od jakiegoś innego klienta i rozpoczynam pracę z kolejną firmą, czyli tak na zakładkę, ale wiem, że już we mnie nie ma tego niepokoju, dlatego że przez wiele tych doświadczeń nauczyłem się jednego. Bóg troszczy się. Ale, ale, ale. Można przeżywać podobne doświadczenia i można cały czas sobie powtarzać, Boże, no tak, no to, tamta sytuacja się skończyła, no ale tutaj wiadomo, tutaj to zadziałało to i to, a tutaj mnie ktoś polecił, a tutaj coś, ale czy teraz coś będzie? Zobacz, jak Izraelici i Mojżesz to przeżywali. Mojżesz wiedział, będziemy jeszcze się temu przyglądać, bo teraz przyglądamy się życiu Mojżesza, Mojżesz wiedział, że Bóg się zatroszczył w tamtych sytuacjach, to i zatroszczy się w tych sytuacjach. A Izraelici, oni wiedzieli, że Bóg zatroszczył się w poprzednich sytuacjach, ale ciągle się martwili, czy w tej też się zatroszczy, bo się sytuacja zmieniła. I Bóg ustanowił pewne święto, jedno z trzech najważniejszych świąt dla Izraelitów, po to, żeby ich nauczyć jednej rzeczy. Zawsze będę się troszczył. A zanim powiem, co to było za święto, to powiem o tym, że Teraz przechodzimy z Mojżeszem przez jego życie, przeszliśmy już przez Księgę Wyjścia, kiedy Bóg wyprowadził Izraelitów z ziemi egipskiej, z domu niewoli, zawarł z nimi przymierze na Synaju, oni to przymierze złamali, Bóg je odnowił. Jesteśmy teraz w Księdze Kapłańskiej, gdzie w każdym z poszczególnych rozdziałów Bóg pokazuje nam jakieś aspekty, jak odnawiać relacje z Nim. I jesteśmy dokładnie w dwudziestym trzecim rozdziale, który można nazwać tak, takim rozdziałem sztuki świętowania, bo tam jest siedem świąt. I doszliśmy teraz do święto do święta namiotów. To było jedno z trzech wielkich świąt pielgrzymich Izraela, oprócz Paschy i święta tygodni, czyli Pięćdziesiątnicy. Trwało, zresztą posłuchajmy, co mówi Bóg. Mieszkać będziecie w szałasach przez siedem dni, aby wiedziały wasze przyszłe pokolenia, że w szałasach kazałem mieszkać synom Izraela, gdy wyprowadziłem ich z ziemi egipskiej. I czy chodziło o to, żeby tylko wspominać, że mieszkali w szałasach? Nie. Chodziło o to, że Bóg, kiedy prowadził ich przez pustynię, to umieścił swój lud w sytuacji, w której nie było dostępu do żadnego naturalnego źródła zaopatrzenia. I uczynił to, aby pokazać im, że jest Bogiem Wszechmogącym, że dotrzymuje swoich obietnic, że można na Nim polegać i że nie jest ograniczony żadnymi okolicznościami ani żadną napotkaną sytuacją. To było prawdą dla Izraela i tak samo jest prawdą dla ciebie i dla mnie. Bardzo ważne, żebyśmy pamiętali o tym, jaki jest Bóg, a nie patrzyli tylko na okoliczności. Więc oni świętowali to i celem ich świętowania było przypominanie sobie, Bóg nas przeprowadził. Brakowało jedzenia, Bóg dał mannę. Brakowało urozmaiconego jedzenia, bo chcieliśmy mięsa, Bóg dał przepiórki. Brakowało wody, Bóg wyprowadził wodę ze skały. Napadli na nas. Mojżesz wyszedł na górę się modlić, a Jozue poprowadził lud do zwycięskiej bitwy, chociaż nie byli wojownikami, byli niewolnikami, którzy wyszli z niewoli. I to pokazowało im Bożą opiekę, ale też Bożą obecność, że On był z nimi. I w Nowym Testamencie mamy wiele odniesień do tego święta. Po pierwsze, Jezus jest tym, my czytamy często i wspominamy to w czasie świąt Bożego Narodzenia, Słowo stało się ciałem, a dokładnie w oryginale jest napisane, Słowo rozbiło namiot między nami. Tak? Święto namiotów wspominamy. Czyli, że Bóg mieszka między nami, Bóg jest z nami. On jest w życiu każdego z nas, a ci, którzy zaprosili Go do swojego życia, On mieszka w ich wnętrzu.
Co więcej, święto namiotów jest wspomniane w Ewangelii Jana w siódmym i ósmym rozdziale, kiedy Jezus udał się właśnie na to święto do Jerozolimy, jedno z trzech takich świąt pielgrzymich, kiedy udawano się do Jerozolimy i tam właśnie zawołał: jeśli ktoś jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Jak rzekło Pismo, strumienie wody żywej popłyną z jego wnętrza. Czyli mówił o Duchu Świętym, zapowiadał przyjście Ducha Świętego. I co więcej, kiedy patrzymy na ostatnią księgę Biblii, Apokalipsy, widzimy ostateczne wypełnienie święta namiotów, czyli Nowe Jeruzalem, gdzie Bóg na zawsze e, rozbije między nami namiot, jak mówi Apokalipsa w siódmym rozdziale, ten, który siedzi na tronie, rozbije nad nimi namiot. A więc to jest święto o Bożej dobroci. I teraz pomyśl sobie o tych wszystkich sytuacjach. Mówiłem o takich kamieniach milowych, o sytuacjach, które jeżeli regularnie słuchasz tych audycji, to wiesz, że wspominam wiele wydarzeń, starałem się nadać nowe znaczenie i też pokazać, ale czasami jest w starym znaczeniu, czyli kilka razy wspominam, yy, mam nadzieję, że nie w jednej audycji, <laughs> ale w jakichś tam audycjach co jakiś czas pewne wydarzenia, ponieważ Bóg pisze indywidualnie historię życia każdego z nas i powinieneś mieć też takie kamienie milowe, do których się odwołujesz i które przypominają ci, jaki jest Bóg, jak bardzo ciebie kocha, jak bardzo się o ciebie troszczy, jak bardzo ci pomógł. I to jest po to właśnie, żeby budować swoją wiarę, wspominać to, dziękować Mu, wspominać wersety, czytać te, które w tamtych sytuacjach były dla nas taką siłą i przeniosły nas. To jest święto, święto namiotów jest świętem wspominania Bożej dobroci, cieszenia się Bożą dobrocią, cieszenie się tym, że On przeprowadził nas, sięganie do słowa, które mówi nam o tym, jaki On jest. I to buduje w nas wiarę. I sam zobaczysz po jakimś czasie, a może już widzisz, i chwała Bogu za to, jeżeli tak jest, można napisać to w komentarzu, że są jakieś dziedziny życia, w których Bóg zbudował twoją wiarę i jest ci o wiele łatwiej. Ojcze, dziękujemy Ci, że jesteś dla nas dobry. Dziękujemy Ci, że przez to święto przypominasz nam, że Ty jesteś źródłem wszelkiego dobra w naszym życiu, że Ty przeprowadziłeś nas już przez tyle sytuacji i że Ty zawsze będziesz nas przeprowadzał, ponieważ Tobie na nas zależy, ponieważ Ty jesteś dobry i Ty z miłości się o nas troszczysz. Dziękujemy Ci za to wszystko, co było w naszym życiu, co jest teraz w chwili obecnej i co jeszcze uczynisz. Amen.